Bo ona jak ty youtuber, zobacz, że na klacie trzyma GoPro.
GoPro. <laughs> Ta, dokładnie.
No zobacz. Ej, no serio ma taką kamerkę.
Co, te kamerki takie? Czekaj, ale ja te kamerki to jedynie z jednej tam rzeczy kojarzę. <laughs>
No nie, gorąco mój okolic.
Dawaj, startuj. <laughs> Brakowało mi gry z tobą, Zbychu.
Rób YouTube tego. Moje nogi są gotowe. Trzeba je tylko skręcić.
Dokładnie. Robi wrażenie.
<laughs> Tak, no, robi wrażenie.
<laughs> Kurde. Normalnie tutaj widzowie tu musieliby zostawiać, wiesz, lajki dla nas. Za to, że tak Zbychu odwalamy tutaj. <laughs>
Likens and gorąco.
Tak. Zostawiajcie tutaj likensy, subscribersy i tak dalej.
To mi odjął subskrybera.
Tak. Czekaj, ja wybiorę jakąś postać, którą nie grałem. O, nie grałem tym chłopem. No kurde, no. Chyba nie zdążyłem. A nie, zdążyłem.
To tym chłopem, którego grałeś?
Nie wiem, wybrałem jakiegoś chłopa i tyle.
Nie. On się klonuje.
On się klonuje?
No, robi sobie takiego jakby klona i on chodzi tak jak ty, tylko nie strzela.
A, kurde. Już liczyłem, że będzie tutaj ten.
A jego ultem jest, że robi dużo klonów naraz.
Aha. Ta postać byłaby lepsza, gdyby to była baba, co nie? <laughs> No.
O, jestem najlepszy w rankingu.
Nie jesteś.
Widzisz, spocony. Ale tam było napisane, że jestem najlepszy w rankingu.
No to może tam piszę, ale tak nie jest. No dobra, zgodzę się, ty jesteś lepszy w tą grę. Ale w koda to ja jestem lepszy.
No bo szkoda, już nie gram.
No właśnie. Gdzie lecimy? Może na drzewo na kiju.
Lecimy na... No
Liście.
gówno na kiju.
Tak, na liścia na kiju.
Tylko uprzedzam cię, tam lubiąc poczuchy być.
To masz, Zbychu, mnie ratować, okej? Bo ja jestem, wiesz, nowy gracz i tak dalej, więc no te sprawy, wiesz.
Będę się starał, ale wątpię, że sam przeżyjesz w takim układzie.
A, że sam przeżyjesz, okej. Ja też wątpię, że ktokolwiek przeżyje od nas. Ciu.
Nie, no my jesteśmy najlepsi gracze.
No właśnie, dokładnie, my jesteśmy the best, the best players.
O, ja już mam złotą broń. Jezus.
A już mam jakiś, nie wiem co to jest, kiwie.
Cuda na kiju. O, tu jest chłop.
Ta, cuda na kiju.
Mamo, chłop.
<laughs> Mam jakiś karabin.
Mamo, biją mnie.
Gdzie on jest? Zastraszenie. Użyłem sobie tego klona.
Jeden leży.
Gdzie on jest? Gdzie jest ten Power of Kens? Dawaj mi go. O nie! Moja broń. Zgubiłem broń. Już ją mam.
Ratuj mnie.
Dobra, ratuję, Zbychu! Nie wiem, to ty? Nie, to chyba nie ty, ale dobra.
Ale strzelajcie do tego, który mnie zabijał.
Całe szczęście, że mam trochę amunicji.
O, mam killa. Fajnie.
Fajnie.
No tak, Zbychu, fajnie. Czekaj, chciałbym normalnie z łapy w ryj przyłożyć, a tu mi nie pozwolił. Taką listwę, wiesz. O kurde, wypierkwaczaj, chamie! Zabiłem go.
Brawo. My jesteśmy OP.
Zbychu. No, już 2 kile mam, Zbychu, widzisz? <laughs> Jednak potrafię grać coś tam w Apexa.
No Apex, powiem ci tyle, Apex na pewno jest lekko trudniejszy od Koda, ze względu na to, że na daleki dystans pocisk ci bardziej opada.
Według mnie akurat Apex jest trudniejszy, dlatego że to nie jest Call of Duty, wiesz, jak na MPK-u.
<laughs>
<laughs> Że się odradzasz.
Jezu, jakżeś tu się wdupił we mnie.
Jak to się wdupi?
A pokazać, ej, a patrz, patrz co ja zrobię, nie otwieraj, nie otwieraj, ej, nie otwieraj drzwi, patrz co ja zrobię.
No co, pod jajami ci przeleciałem tylko.
A nie, ty już umiesz. Ej.
No od...
Łabada.
O!
Z buta, wie. O, snajperka chcesz, sianko?
<laughs> Ja tu jak wszedłem normalnie...
Sianko, sianko, snajperka, bierem, bierz, bierz, bierz,
Ta, jak mój... Ta. Zbychu wleciał jak twój stary po wywiadówce kiedyś.
ja, bierz, bierz snajperkę.
<laughs> Dobra.
O, chodź, no chodź snajperkę. Chodź.
O kurde, ale we mnie walnęły. Nie chcę snajperkę, ja nie lubię snajperkę. Ja mieć coś takiego, ja lubię to.
Ale ja ci pokażę. Strzałem, tam być strzałem, ja lubić strzałem.
Ja nie lubię strzałem, ja lubię strzałem w przeciwnikiem.
No ty mały, mały złodziejski smrodzie.
Ale ja być nowy. Kurde, Zbychu, my gadamy jak ja ci.
To jest chłop. Ała, ja mocno dostaję od tego chłopa.
Ej, tutaj ktoś od boku nas strzela. Zbychu, z boku. Od boku.
Leży. Brawo.
Dobra, Zbychu, mogę ten? Sobie ten?
No wiesz co on miał.
Bo ja w ogóle nie mam amunicji, o to chodzi.
Chcesz? No to tu masz. Masz amunicję.
Ja nie wiem, co oni tam pierdzielą po polsku, wiesz? A, przeładowuję, okej.
Ja przeładowuję. Przeładowuję, przeładowuję.
No moja postać tak zaczęła gadać. <laughs> Muszę się opatrzyć.
A ja wiesz, że moja postać umie się gibać? Patrz, chodź, patrz jak moja postać się fajnie gibie.
Co, tak jak na 1 na 1, Zbychu, na połągu? <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj. Ługu bugu.
Czekaj, a moja postać to jedynie czekaj. Potrafi coś takiego.
Co, wstać umie?
No, dokładnie.
<laughs> Panął ci.
<laughs> Ja chyba go mam, Zbychu, nie to co ty.
No nie, why you bully me? Moje sekrety wyszły na jaw.
<laughs> No.
<laughs>
To już wiem, dlaczego Zbychu lubi tą grę aż tak. Kolejny powód.
Bo nam na niej odwala.
No to tak jak ten, jak w ruskiej ta też ci tak odwalało.
O, snajperkę na amen.
Albo jak w tym, w Taktikulu.
Ty ciapok tu będzie jechał?
Ej, ja tutaj mogę takie podskoki robić fajne. Tego nie ma w kodzie i to jest fajne.
Jakie podskoki? Możesz się po ścianach spinać.
Po ścianach? Jak to? Spidermana? Mogę robić? Nie mogę.
No patrz, chodź.
A! Strzelaj mnie w dupę, Zbychu!
Strzelają w sianko! Ratuję go!
Ej, ja już leżę.
Ratuję cię. O!
Położyłem go.
Brawo.
Jest! I jeszcze dostał po dupie.
Muszę uleczyć.
I co? Chciał... Ta. Strzelał mnie w dupsko, później go rozstrzelałem i tyle. Po dupsku. Haha. Oddałem mu. Jest tak pięknie. Dobra, muszę się uleczyć, Zbychu. Strzykawka, okej. Co z tego, że to jest jakaś mała apteczka? No strzykawka, okej. Te logo takie.
Mała apteczka się przydaje tylko na niektóre sytuacje. Tu ktoś jest. Sianko, mam chłopa.
O, dobra, Zbychu. Lecę. W sensie, nie wiem jak to powiedzieć. No bo się wślizgam, więc no. Nie wiem, mam powiedzieć, ślizgam się do ciebie? <laughs> Jak to zabrzmiało? Czekaj, biegnę do nich. Czekaj, ja mogę być niewidzialny. A, już nie. Kurde. Sporo tych klonów.
Sianko, on mnie powalił. Chodź tu, bo on się uleczy.
Gdzie? Gdzie jesteś? Tu jesteś, okej.
Nie, ten drugi to ja. Dobra, ulecz mnie.
A, ja w ciebie strzelałem!
Nie ulecz. No. Ej, on się będzie bił. Bije mnie, bije mnie. Strzelaj w niego, ja ci robię tarczę ze mnie. Dobra, ratuj mnie. Ten teammate go bije. Ratuj mnie w tym czasie.
A gadasz, że on w ogóle nam nie pomoże, hy?
Dobra, ja się uciekam uleczyć, bo inaczej nie dam rady.
Tylko ja potrzebuję tego, amunicji, Zbychu. Ja mam tylko do tego karabinku drugiego. O, dobra, ma przy sobie tego typa. Chcę go dobić. Chodź to!
Ja go...
Masz gierać!
Dobra, ja się leczę dalej.
Dobra. O, ucieka! Ham! Hamówka dobra, leży. Nie wiem, czy go zabiłem ja, czy ten teammate. Ale to mnie nie obchodzi, bo ważne, że nie żyje. Cię pomściłem, Zbychu. Bo go obiłem na pewno.
No to on mnie tak powalił, ale no, jest najgorzej. Miał jakąś taką...
No tak.
Nie. Miał lepszą kamizelkę.
A, czyli cię nie pomściłem. Kurde, to po co ja tak się ten pociłem?
Znaczy... Spocony sianko 6-9.
Tak.
Mi się to...
6-9. <laughs> Nie.
Mnie się przydała jakaś lepsza broń. O dobra, to styknie. To styknie.
Zbychu, daj mi amunicję.
A jaką potrzebujesz?
Do jakiegoś Devotion. Do jakiegoś Devosiona. Devotiona.
Jasno-niebieski, jasno-niebieskie.
Zielony jakiś. Jakiś zielony piorun. Błyskawica, dawaj.
No to ja nie mam takiej. Do strefy biegnij!
Kurde.
Do strefy.
O kurde, a tu w którą stronę? A ja w przeciwną biegłem teraz, do tej strefy, o ja pier... A nie, da się tak chodzić po ścianach, miałeś rację, bo tutaj są takie strzałki w niektórych miejscach.
Biegnij tam. No. Po każdej ścianie tak możesz chodzić. Tylko wystarczy, że skoczysz.
Nie, nie po każdej.
Bieg. Wystarczy, że skoczysz i będziesz biegł.
No fajne.
To jest też fajne akurat.
Idźcie mi z tą strefą. Ja chcę tutaj sobie pograć, a ci tutaj tą strefę na mnie szlą, no. Nie za fajnie.
No chodź, chodź, tu, chodź, widzisz ten balon z linką, to chodź na niego.
Dobra, balon z linką, okej. Rozumiem, Zbychu. Wytyfy.
Odlatuję.
Dobra, lecę. <laughs> Zbychu, pamiętasz tą nazwę, co wymyśliłeś dla tego białego skina w kodzie?
No.
<laughs> To teraz ja się tak poczułem, jak leciałem tym balonem na tej lince do balonu. <laughs> Ja nie mogę. Kurde, ja potrzebuję tej amunicji, no. A ty, Zbychu, coś gadaj.
Pomocy potrzebuję lekkiej.
A, ale nie o to mi chodzi, że takich rzeczy to mi nie gadaj. No ja nie mam w ogóle amunicji nadal, no. Ale Zbychu, jakim cudem ty jesteś tak daleko? Ja już tutaj w strefie byłem. Muszę się po ciebie wracać.
Coś.
Dobra, Zbychu, jestem u ciebie. Hello there.
Jeden leży.
Okej, nice. Wsparcie w drodze. Posiłki. Dobra. Latuję.
Tu jest.
Dostał.
Leży.
Dobra, mogę amunicję, bo ten potrzebuję. A nie ma jej.
No ja i tak mam inną niż ty.
Kurde, ja potrzebuję tej amunicji, no. Jej nigdzie nie ma.
Weź se po prostu tą broń, co ja mam od nich, bo ona jest OP.
No moje jest OP. Co ty gadasz?
Ale ona się długo rozkręca, więc jej ci
No właśnie, więc nie dla mnie, Zbychu.
nie opłaca się. Dlatego ja mam tą, co ja, bo ona strzela tak samo szybko, ale się nie musi rozkręcać.
O, czekaj, jaką skrzyneczkę sobie otwieram.
Dobra. O, tu masz to ammo, które potrzebujesz.
O, dobra, Zbychu, no to prosiłbym. <coughs> O kurde.
Ja słyszę strzały i to mnie niepokoi.
A mnie, Zbychu, niepokoi to, że...
Dobra.
Nie wiem.
Ja ci tu stawiam trampolinę jak coś, więc będziesz mógł z niej skoczyć.
Dobra, to ja już chcę z niej skoczyć. W ogóle jak moja postać dziwnie skacze. Normalnie jak jakiś tabaluga.
O, to tabaluga, dzielny tabaluga.
<laughs> Ta, bajka dzieciństwa.
Dobra, ja sobie po snajpie do chłopu.
O kurde, no plec mi walą, no! Ej, Zbychu, ja nie żyję!
Jeden leży.
Powtarzam, nie żyję!
Jak żyjesz jeszcze?
Żyję, ale to ja żyję takim ostatkiem, Zbychu, że wiesz. Że już możesz ze mnie zbierać. Ten ołów. Apteczki używam.
Dobra, leży ten, który cię chyba zabijał.
Nie wiem, ale mi znowu też dupsko ten przetrzypywał. Strzelam do kogoś. I to ta twoja chyba broń, z której... A dobra, nieważne.
Dostał ze snajpą.
Ej, ile typów jest u mnie?
Wiem, właśnie jestem z tobą.
O, położyłem jednego.
Brawo.
Kolejnego.
Super. Jesteśmy OP.
7 killi już mam.
Ja mam 5 i dużo... A ile masz damage'a?
Damage'a? To takie jakby, nie wiem, pociski takie narysowane, tak? To jest ten damage?
No tak. Tak.
No to tego damage'a mam 1300.
No to więcej o 200, ja mam 5 fragów.
No ja mam 7 fragów. O, mam kolejnego typa.
Tam jest chłop.
I ratuje chyba kolegów. O nie. Spierkwaczaj. Żryj ziemię, a nie.
Leżysz.
Da. O nie! Zbychu, ratuj, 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 znowu.
Biegnę, biegnę. Staram się przynajmniej.
Albo dobra, uratuję się. Chyba.
Lecę do ciebie i tak. Oni żyją czy nie?
Puściłem klony i te klony odwróciły uwagę tego typa. A ja się leczę przez ten czas.
Dobra, ja biegnę ci z pomocą.
Dobra, jest tutaj masz typa. O, po lewej. Strzela.
Dobra, ja go zraszuję po prostu.
To chyba kolega tamtych.
O, wygraliśmy.
Fu, co tak szybko? Jacyś za dobrzy jesteśmy.
Dużo fragów.
Zbychu, jacyś OP jesteśmy. Za dobrzy w tą grę.
No a jak?
I to mnie smuci. Bo nie czuję takiego, wiesz, wyzwania. <laughs>
Widać, kto mi fragi podkrada.
No. Zbychu, co twoja postać ma jakąś taką padaczkę dziwną?
No bo nie wiem, ona jest nienormalna. Wstrzykuje w siebie steryda, a potem nią jebie.
<laughs> Sterydy. <laughs> No właśnie widzę, Zbychu, te sterydy. No pasuje dosyć do ciebie, Zbychu, powiem ci szczerze.
Steryd? Ja nie biorę sterydów.
A nie o to mi chodziło, o padaczkę mi chodziło.
Nie mam padaczki.
Jak nie? A w ruskim GTA, pamiętasz? Jak cię przygniótł na przykład ten, jak to się nazywa? Szambiarka?
Nie mam padaczki.
No dobra, niech ci będzie, ale ja pamiętam, że masz.
Nie mam, nie mam.
Masz, masz.
Nie mam, nie mam. Daj ready, sianko.
Czekaj, ja tutaj dostałem jakieś awansy. Więc no. Uuu, jakieś tam misja mi się chyba wykonała.
Ja sobie pogram teraz chyba robocikiem.
Robocikiem, a ja nawet chyba robocika nie mam. Jakiś magazyn, przedmioty. Nie wiem, użyj. Do czego to jest? Kiwie.
Daj ready, sianko.
Czekaj, jest tutaj jakiś battle... O! Jakiś poziom Battle Passa kolejny mam. Czekaj, gdzie tu się wchodzi w niego? Dobra, kiwie. No to Zbichu, kończymy ten. Pożegnanie, co nie?
Nie, jeszcze jeden zagramy, niech się cieszą.
Już nie ma pamięci, Zbychu.
A, no to bajo, jajo.
No, bajo jajo.